Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałabym wrócić wstecz do komentarzy z ostatniego filmiku, tak? Chyba ostatni? Albo i przed... Nie, ostatni, kiedy to nagrałam siebie, jak wstałam rano i przeczytałam komentarze w stylu, że mam bałagan i mam się ogarnąć. I wiecie co? Bardzo zainspirował mnie ten komentarz do zrobienia dzisiejszego filmiku, ponieważ mam ściągę w ręku. Będę sobie tutaj zaglądać, ale to nie chodzi o to, żeby komuś coś powiedzieć czy coś, tylko ogólnie chciałabym po prostu przybliżyć Wam temat porządkowania w domu. Stwierdziłam, że jest to jednak ciekawe, jest to tabu, jest to temat wstydliwy dla niektórych i, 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 i po prostu będzie ciekawy film. Więc cóż chciałabym Wam powiedzieć? Na wstępie przetoczę, że w Polsce, w Polsce temat sprzątania mieszkania jest wielkim e, takim e, z echem, bo właśnie idę sprzątać, bo muszę coś pozmywać, bo muszę podłogę umyć, bo muszę okna umyć, o, bo gary leżą w zlewie. Widzicie, na przykład tu, gdzie ja mieszkam na Islandii, to po pierwsze pijemy dużo kawy, ogólnie jesteśmy zrelaksowani, a po trzecie nie przywiązuje się tu aż takiej wagi do tego, po pierwsze co powiedzą inni, a po drugie, że musi być takie napucowane wszystko. Tak jak widzicie, kanał nazywa się Bez Pudru, bo chodzi właśnie o takie pudrowanie, pucowanie, cukrzenie. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą. E, do czego zmierzam? Do tego, że po prostu każdy żyje tak, jak chce żyć, jak mu jest wygodnie. Owszem, zgodzę się z czymś, jeżeli ktoś nie sprząta i ma po prostu brud w mieszkaniu i zaczyna śmierdzieć z tego mieszkania, nie wynosi śmieci, garów nie myje, wiadomo, przez tydzień, przez dwa, bo są też takie przypadki i gorzej, albo po prostu już się lęgną nam karaluchy, robaki i w ogóle, no to wiadomo, to już jest po prostu no, przegięcie, to już jest, to już jest ta czarna strona tego, tego sprzątania, ale czarną stroną sprzątania uważam też będzie przesadne sprzątanie. Czyli wszystko wypolerowane, wypucowane, osoba po prostu nie może obejrzeć telewizji, nie może wyjść ze znajomymi się spotkać, nie ma swojego życia, bo musi sprzątać. Ma rytuały i to też jest duża, duża choroba, prawda? Ehm, tak właśnie czytałam na internecie o tym sprzątaniu. Ciekawe jest właśnie, jak się psycholodzy wypowiadają na ten temat. I większość, jak widać, obstaje przy osobach, które mają gdzieś ten chaos w mieszkaniu, gdzieś mają niepoukładane, yy, dlatego że po prostu jest to wytłumaczone, też było w komentarzu, że ludzie inteligentni mają bałagan. Yy, Coś w tym na pewno jest, bo gdyby gdzieś na pewno widzieliście na Facebooku, że Albert Einstein i jego biurko, gdyby nie jego biurko i pełno papierów, to dziś nie mielibyśmy tych wszystkich em, dowodów, e, prawda, naukowych, jego tez i w ogóle e, obliczeń, bo on po prostu cały czas pracował, gdzieś coś robił, nie miał czasu na sprzątanie, bo się na czymś innym koncentrował. E, też właśnie spotkałam się z takim czymś, że po prostu osoby, które sprzątają, mają wypolerowane, prawie w ogóle rzeczy nie ma w mieszkaniu, mieszkaniu, czyli ten taki szwedzki, skandynawski styl bycia, czyli te osoby mają jakieś inne wewnętrzne problemy, które po prostu reprezentują w postaci sprzątania, sprzątania y, tego wszystkiego, po prostu, żeby mieć, y, nie wiem, żeby nadrobić coś, co po prostu stracili, tak? Ja na przykład osobiście y, mogę powiedzieć, że ja lubię trzymać rzeczy, ponieważ to są moje pamiątki jakieś z czymś, z jakimiś sytuacjami związane z momentami mojego życia i lubię to trzymać, bo mam wspomnienia. Mi się przytrafiło, że po prostu ktoś z najbliższej rodziny wyrzucił cały mój album ze zdjęciami w momencie, kiedy ja już byłam tutaj na Islandii. Straciłam wszystkie zdjęcia od malutkiego do gdzieś tak, ja wiem, szesnastego roku życia. I to mnie na tyle zabolało, że ja po prostu lubię sobie coś zatrzymać i po prostu gdzieś mam takie pamiątki, które z czymś mi się kojarzą. Dużo tego nie mam, naprawdę powyrzucałam to wszystko, pochowałam, ale to są jakieś takie rzeczy. Ja na przykład osobiście mam, widzicie, i dżdżownice, i rybki, i robię na drutach, na we-, z wełny robię rzeczy. E, też właśnie te wszystkie doniczki moje, które ziemia, na przykład jedna ziemia kokosowa już tu leży, druga leży tutaj za mną, bo już to przywlokłam, ponieważ pracuję nad nowym projektem, e, i próbuję to uruchomić, e, we wrześniu. Teraz jeszcze nie. W połowie września projekt ruszy, bo cały czas patrzę, co mi jest jeszcze potrzebne i, i, i co dopasować. Ale wracając do tematu bałaganu, yy, po prostu jeżeli bym tego nie miała, to bym siedziała w czterech ścianach, o tak, i patrzyła się, w, przepraszam, w białą ścianę i albo w telewizor. Człowiek, jeżeli ma pasję, jeżeli ma jakieś hobby, to automatycznie gromadzi więcej rzeczy. Są ludzie, którzy na przykład gromadzą książki i mają pełno tych książek, a co się wiąże, mają dużo kurzu, prawda? I uważam, przez to żyją mniej sterylnie i żyją, y, po prostu zdrowiej. Bo taka jest prawda, jeżeli żyjemy w sterylności, cały czas wszystko mamy wypucowane, to niestety pewne mikroorganizmy do nas nie docierają i spotkanie się z innymi mikroorganizmami bardziej nas jakby atakuje, a nawet w niektórych przypadkach potrafi i zabić. Ale wiadomo, ludzie, ludzie niektórzy rodzą się z upośledzonym takim właśnie, yy, odpornością i no to już jest zupełnie inna kategoria. Wracając do tematu sprzątania, W latach dziewięćdziesiątych, kiedy już wszystko wiadomo w Polsce inaczej funkcjonowało, pojawiły się reklamy telewizyjne, które, które bardzo reklamowały najróżniejsze rodzaje środków czyszczących. I to były mleczka, i proszki, i płyny, i spreje, i spreje takie z gazem, których już dzisiaj, prawda, nie mamy. Najró-, no, jeszcze są, przepraszam, bo są odświe-, nie, odświeżacze powietrza już też mają pozmieniane to wszystko, bo ekologia, ale było tego całkiem dużo. I jeżeli na przykład ja jadę do Polski, strasznie dużo często jeżdżę, no ale gdzieś tam czasami byłam, w Polsce, zresztą nie muszę jechać, widzę to przez, te, przez, e, telewizję i przez, e, komputer, w Polsce po prostu jest masa tych środków, naprawdę ich jest straszne zawalenie, nie wiesz co wybrać, ja bym wzięła pięć albo dziesięć od razu, niech stoją, bo może mi się przydadzą. Na Islandii my takiego wyboru nie mamy. Nie mamy, tu też ludzie mniej sprzątają jakby w Polsce, a reklamy telewizyjne nie opierają się na środkach czystości czy na lekach. E, tutaj reklamy się opierają na innych rzeczach, na przykład, że są nowe okna gdzieś tam dostępne, albo grille stoją, bo ludzie spędzają czas albo właśnie majsterkując, albo grillując, albo po prostu mm, czasami pojawi się jakaś, jakaś oferta, gdzie można coś fajnie zjeść, jakieś hamburgery, pizza albo coś takiego. Tu właśnie jest zupełnie inny rodzaj reklamy na Islandii. No i wracając do tematu, e, jest po prostu stwierdzone już od jakiegoś czasu, że przez tyle czasu, jak te reklamy idą w telewizji z tymi reklamami, no słuchajcie, no to już jest kupę lat, jakby nie było, ponad dwadzieścia lat. Ludzie zaczęli bardziej zwracać uwagę na sprzątanie. Kiedyś sprzątało się w okolicy Bożego Narodzenia, a drugi raz sprzątało się w okolicy Świąt Bożego, znaczy tego, Wielkanocy. Święta Wielkiej Nocy i Święta Bożego Narodzenia. Tak ludzie mniej sprzątali, a teraz wszystko jest na jakimś takim wyższym, zaawansowanym poziomie. Sprzątaj, bo jak nie sprzątasz, to my cię obgadamy, albo przyjdą goście, to co powiemy, ojej, bo jest bałagan. Słuchajcie. Ja na przykład chodząc tutaj po Islandii, do różnych mieszkań wchodząc, zwłaszcza tu, gdzie teraz mieszkam, to co ja potrafię tu zobaczyć, to uwierzcie mi, gdybym ja tu z kamerą weszła, tylko nikt mi nie <laughs> pozwoli wejść, bo ci ludzie zdają sobie sprawę, że mają bałagan, im się nie chce sprzątać, ale w niektórych sytuacjach to po prostu by było naprawdę wejście, tak jak się wchodzi z, do jakiegoś, nie wiem, nie do muzeum, ale po prostu do jakiejś bomby zegarowej. Tu rzeczy potrafią leżeć na podłodze, niesprzątane, gary niepomyte. Po prostu widać, że się gdzieś lepi od brudu. Oni nie zwracają tu uwagi na to. Też jest grupa ludzi, która sprząta, która ma naprawdę ładnie w mieszkaniu. Są to przeważnie ludzie zamożniejsi, mieszkający w domach, ale też w tej chwili ludzie mieszkający w mieszkaniach, szanujący to, co mają.
Bo mają właśnie ten szwedzki styl, e, sty-, system, nie system, tylko szwedzki, e, styl, e, w mieszkaniu. Ale wam powiem, że po przyjrzeniu się na przykład do tego właśnie szwedzkiego, czyli tego pustego, e, systemu, gdybyśmy to popatrzyli naprawdę, co tam się dzieje w tym mieszkaniu, to uwierzcie mi, znaleźlibyście dużo rzeczy niedomytych, niedoszorowanych i ci, którzy po prostu są pedantami, by tam mieli po prostu nerwice. Ja osobiście sprzątam to, co ma być posprzątane. Rzeczy, które po prostu są do jedzenia, czyli kuchnia, to po prostu musi być u mnie posprzątane. Ja lubię sobie wychlorować zlew, umyć wszystko w ciepłej wodzie. Nie mam zmywarki, także mam tu więcej, e, do robienia w tej chwili, ale ja muszę mieć to posprzątane. Tak samo lubię mieć posprzątaną łazienkę, w sensie, e, toalety. To musi być umyte. A czy prysznic już jest umyty? Wiecie, ja mieszkam sama, nie przeszkadza mi to. Ja się nauczyłam jednego, jak się już skończysz kąpać, spłucz wszystko gorącą wodą. I uwierzcie mi, taki prysznic tu w Reykjaviku nie robi się różowy, ponieważ właśnie niepłukane to wszystko robi się różowe tutaj i wygląda po prostu okropnie, zaczyna śmierdzieć z tego, a wystarczy to tylko gorącą wodą spłukać. Taka reakcja jest po prostu między islandzką wodą tutaj a, a mydłem, mydłem, szamponem, tymi wszystkimi naszymi środkami, którymi się myjemy. No. E, więc jeszcze wracając do mojego magicznego dzisiejszego tematu, tu sobie sprawdzę, co, coś chciałam jeszcze ciekawego właśnie powiedzieć, tylko że zapomniałam co. Aha, może to, że po prostu, e, te programy, te reklamy spowodowały, że powstały programy telewizyjne, które właśnie namawiają nas bardziej, pokazują, gdzie sprzątać, że ludzie w takim bałaganie, y, żyją i, i, i tak dalej. Mm. I po prostu, i po prostu, e, też zaczęli wszyscy bardziej zwracać na to uwagę. Ja, ja nigdy nie pamię-, znaczy ja nie pamiętam ze swojego dzieciństwa, żeby ktoś z moich znajomych ciągle wspominał o sprzątaniu albo ktoś komuś wytykał, że ktoś ma bałagan. Ja mieszkałam w mieszkaniu, w które było też malutkie i u nas akurat, e, się nie przywiązywało wagi do sprzątania, jakiegoś takiej pedantyzmu nie było, aczkolwiek było wszystko pozmywane, poczyszczone, żeby po prostu nie mieszkać w brudzie. A brud, a bałagan to są dwie inne rzeczy. Tu właśnie chciałam Wam coś przeczytać, co ciekawego znalazłam. Powiedziała to, e, pani doktor Aleksandra Sarna, ona jest psychologiem, czasami w T V N-ie tam gdzieś była u, e, tutaj u Drzyzgi, Ewy Drzyzgi, e, w programach. E, więc tak, boimy się, że goście pomyślą, że jesteśmy nieudolni, niezorganizowani. Bałagan może oznaczać, że nie radzimy sobie z obowiązkami, z sobą. Paradoksalnie jest odwrotnie.
Bo zwykle ludzie, którzy mają bałagan w głowie, mają czas, czas, często dom wysprzątany na błysk. Często nerwicowcy przykładają dużą wagę do sterylnego porządku. Ludzie, którzy mają poukładane w głowie, pozwalają sobie na bałagan, podsumowuje doktor Aleksandra Sarna. I pisze dalej, że sprzątanie można zamaskować prawdziwy chaos, który powstał w życiu. Dlatego przed gośćmi wstydzimy się tego brudnego mieszkania, bo wstydzimy się naszego osobistego bałaganu. To może być wniosek płynący z poradników dla perfekcyjnej pani domu. Popularne w sieci powiedzenie, że bałagan na biurku oznacza bałagan w głowie, wielu ludzi bierze sobie podświadomie do serca, a to wina presji. Nie trzeba jej ulegać, tylko żyć tak, żeby nam było wygodnie, w granicach zdrowego rozsądku. E, autorką tego tekstu całego w ogóle, który ja tutaj się na nim bazowałam, jest, zaraz, zaraz wam powiem, bo się gdzieś to spadło mi to, moment. O, barbara kropka kaczmarczyk małpa gmail kropka com i to jest na stronie na temat kropka p l. Winna, nie, co to jest, bo tu w telefonie to wiecie jak to jest. Aha, masz bałagan i przychodzą niezapowiedziani goście, nie ma co się stresować, no tutaj po prostu jest okej. Nie widzę po prostu jaka strona. Tak, na temat, to jest po prostu na temat i to trzeba sobie tam poszukać. Um, okej. Także widzicie, to bym chciała Wam dzisiaj właśnie przekazać e, taką myśl. Pomyślcie o tym, wypowiedzcie się, czekam. E, I zawsze mówię, wolność Tomku w swoim domku. W Anglii to przysłowie mówi się, że my house is my castle, czyli e, mój dom jest moim zamkiem, tak? Moją twierdzą, no moją twierdzą, czyli no mój dom jest moją twierdzą, o, dokładnie. I to jest w wielu państwach, tylko właśnie mówię, my w Polsce jesteśmy tacy bardzo, bardzo lubimy wytykać czyjeś błędy, nie widząc swoich, bardzo lubimy się wyśmiewać z kogoś, nie patrząc na siebie i bardzo dużo właśnie tego jest w nas, Polakach. I ja myślę, że to powinno się zacząć zmieniać na bardziej wyrelaksowane, wyluzowanie i zacznijcie bardziej myśleć o sobie, a nie o tym, co ktoś o was y, myśli. I taką myśl wam dzisiaj zostawiam. Relaksujcie się dziś jeszcze, bo jest niedziela. Ja idę do mojej prani Frani, ponieważ właśnie muszę w niej wyprać parę gaci. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć!